Nie uwierzysz! Cruella Demon znowu coś kombinuje. Ale słodkie szczeniaczki. I nikt ich nie pilnuje. Hihi! Cześć, plamiste maluchy. Ciocia Cruella zajmie się wami. Cii, nie wyjdźcie. Jesteście w dobrych, kościstych rękach. Przed sklepem została tylko mama Dalmatyńczyk. Ojejku, gdzie są moje szczeniaczki? Po smutnym wyciu właścicielka wiedziała, że szczeniaczki nie uciekły same. Dzwonię na policję. Halo, zdarzyło się porwanie. Moje szczeniaczki zniknęły. Martin ma odpowiednie materiały. Weź miarę i zrób niebieskie spodnie. Pasują idealnie. Koszula z dobrze wyprasowanym kołnierzem uzupełnia wygląd. Na piersi ma duże kieszenie. Dodaj rząd guzików. Mundur jest schludny i czysty. Zrób czapkę z papieru piankowego. Dodaj daszek. Już czas ochronić porządnych obywateli. Na udach ma policyjny pas z kajdankami i pistoletem. Martin spieszy się do pracy. Na komisariacie jest spokojnie. Można się odprężyć z kubkiem kawy. Lubię spokojne dni. Przez cały tydzień nie było ani jednego włamania. No co ty? Nagle dzwoni telefon i przerywa rozmowę. Policja! Rozumiem. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy. Było porwanie Dalmatyńczyków. Miasto jest wielkie. Zaczynamy poszukiwania. Czerwony samochód policyjny? Tak być nie może. Zakryj koła, światła i szyby. To robota dla farby w sprayu. Czarny samochód wygląda dużo lepiej. Naklej odpowiednie naklejki. Dodaj światła. I syrenę policyjną na bagażniku. Partnerka obmyśla plan. Nancy, nie mamy czasu do stracenia. Mamy samochód. Jadę z tobą. Wsiadaj. Zobaczymy, czy złodziej zostawił jakieś dowody na miejscu zbrodni. Ruszajmy! Dozownik od kleju brokatowego i gumka do włosów przydadzą się, żeby zrobić megafon. Pomaluj go na czarno. Dodaj dekorację i odznakę policyjną. Stój! Wychodź z rękami w górze. Cruella nie uciekła daleko, bo szczeniaki okazały się być za ciężkie.
Tam jest! Widzę podejrzaną postać. Daj mi megafon. Stój natychmiast! Nie! Ona ucieka. Złapaliśmy cię na gorącym uczynku. Poddaj się, bo zostaniesz ukarana. Złodziejka dotarła do domu i zostawia pudełko z dalmatyńczykami. Obok jest koc. Ktoś zostawił nam szczeniaki. Biedactwa. Może są głodne. Ale są słodkie. Skąd masz te zwierzęta? Nie wiem. Wyszłam, a one tu były. Kłamiesz. Jesteś podejrzana o kradzież szczeniaków. Nie rozumiem. Może ona jest niewinna. Zobaczymy na komisariacie. Zrób lampę z plastikowej zakrętki i drutu. Połącz słomkę i drut. Przymocuj różową nakrętkę. Zrób szerszy abażur z półkola z papieru piankowego. I dodaj przycisk oraz żarówkę LED. Niech stanie się jasność. Mów wszystko, co wiesz. Nic nie wiem. Zaufaj nam. Nic nie działa. Jest twarda.
Yes.
Zrób akta. Te informacje są tajne. Przyklej nakaz aresztowania, zeznania świadków, cechy charakterystyczne i zdjęcie podejrzanej. Aresztowana nie przyznaje się i ostatnią nadzieją policjantów są akta. Patrz, tu są zdjęcia ofiary i zeznania świadków. Wszystkie dowody wskazują na ciebie. Przyznaj się. Karen rozumie, że dowody są poważne. Z takimi aktami sąd uzna cię za winną. Potnij srebrne słomki. Połącz je łańcuszkami. Te kajdany nie pozwolą więźniowi uciec. Przebierz się w to. To twój kombinezon. Jestem niewinna. Nie martw się, policja się tym zajmie. Do wyroku sądu to będzie twój dom. Zrób łóżko z kawałków styropianu. Zainstaluj długie pałeczki po bokach. Dodaj schodki. Zrób materac z cienkiego materiału. Wypchaj syntetycznym wypełnieniem. W takim miejscu nie będziesz dobrze spać. Policjantka dała Karen materac i poduszkę. Będzie musiała się przyzwyczaić. Dziewczyny, które miejsce mogę zająć? Jak chcesz, to na dole. Będziemy się dobrze bawić. Martin przyszedł odwiedzić więźnia. Zrobię wszystko, żeby znaleźć winnego. Dziękuję, wierzę ci.
Pomaluj starą odznakę na czarno. Dodaj gruby tekturowy panel. Tu są zebrane dowody w sprawie. Musimy wszystko uporządkować, żeby mieć pełny obraz. Przymocuj obrazki końcami szpilek. Pomaluj mieszadła do kawy białą farbą akrylową. Zrób statyw. Tablica ze śledztwem pokazuje, jak wszystko łączy się w sprawie Karen. Martin próbuje rozwiązać sprawę. Jak udowodnić, że dziewczyna jest niewinna? Policjant zabiera dokumenty do domu, żeby znaleźć prawdziwego złodzieja. Myśl, myśl! Co przegapiliśmy? Przegląda dowody w sprawie. Połączmy dowody na tablicy. Pójdę na miejsce zbrodni. Znajdę rozwiązanie tej sprawy. Ten dom. Tak, to ten sklep. Czy zamawiałaś kamerę monitoringu? Jestem. Zaczynam instalację. Trochę pracy i kamera jest zamontowana. O, gotowe! Odetnij kawałek gąbki. Dodaj paciorek. Zanurz część Lego. Osłoń ramę od wilgoci. Zanurz kamerę w szarej farbie i pomaluj obiektyw. Niczego nie przegapi. Puk, puk, puk. W czym mogę pomóc? Tu zdarzyło się przestępstwo. Czy macie monitoring? Tak, właśnie zainstalowaliśmy kamery. O tutaj. Dziękuję. Bardzo pomogliście w śledztwie. Martin ogląda nagranie na laptopie. Co? Dlaczego nie wpadłem na to wcześniej? Cruella ją wrobiła. Martin przychodzi na posterunek i pokazuje nagranie partnerce. Policjanci są w szoku. Musimy naprawić naszą pomyłkę. Ale głośny dźwięk. Ale hałas. Moje uszy. Kto trenuje bez słuchawek? Gumki od słuchawek i pierścień od farby mogą zdziałać cuda. Dźwięk jest stłumiony. Do mnie mówisz? Nic nie słyszę. Muszę chronić moje oczy. Wytnij ochronne okulary z plastiku. Są odpowiedniego rozmiaru. Dodaj zauszniki i ramkę. Okulary dobrze pasują. Zobacz, że jestem najlepsza w strzelaniu. Policjanci są gotowi dokonać aresztowania. Zobaczmy, kto jest najlepszy. Partnerzy postanowili sprawdzić, kto jest najlepszym strzelcem. Martin trafia w cel. Twoja kolej. Ha, niezły wynik. Nancy trafia cel za celem. Ma duży talent.
Szkolenie zakończone. Potem pojechali złapać przestępcę. Ups, postanowili mnie złapać. Nie przestraszycie Cruelli. Złodziejka chowa się za słupem. To nie był dobry ruch. Stój w imieniu prawa. Jesteś aresztowana. Masz prawo zachować milczenie. Kryminalistka dostała to, na co zasłużyła. Cruella trafiła do więzienia. Cierpiała przez ciebie niewinna osoba. Lepiej przyznaj się do swojego przestępstwa. Karen nareszcie jest wolna. Dziewczyna wychodzi z celi. Martin natychmiast ją przytulił, a Cruella ma nowych znajomych. Nawet w celi znajdzie przyjaciół. Sprawiedliwość zwycięża.